Witajcie kochani, właśnie jedziemy z szczeniaczkami na przegląd miotu. Niestety już tylko we dwójkę, ponieważ e, dziewczyny, czego bardzo żałujemy, musiały już e, wrócić do siebie, do domu. Dzisiaj poleciały, więc e, a mega nam pomagały i w sprzątaniu, opiece i w ogóle, w ogóle. Więc e, dzisiaj jedziemy we dwójkę, przed nami <laughs> dosyć spore wyzwanie, bo musimy sami ogarnąć pięć szczeniaków na lucie, ponieważ e, na przegląd miotu trzeba zabrać wszystkie szczeniaki e, i trzeba zabrać też matkę. Więc Nala jedzie z nami. Wszystkie dokumenty wczoraj przygotowałam, żeby mieć, które są wymagane e, do takiego przeglądu. No i właśnie się tutaj zebraliśmy i jedziemy. E, Jak widzicie, przeżywają niesamowicie e, całą drogę i wyjazd, więc na pewno będzie ciekawie. Mamy nadzieję, że cały przegląd wyjdzie bardzo pozytywnie i że wszystko będzie w porządku, tak jak u weterynarza. Dokładnie na czym polega przegląd, to Wam napiszę wtedy tutaj pomiędzy wejściami. No, ale ogólnie chodzi o to, żeby zobaczyć, czy szczeniaczki są rasowe, czy wszystko z nimi jest w porządku i jeżeli wszystko będzie ok, to się wypełnia taką kartę przeglądu i tam będzie wszystko dokładnie opisane, cały miot, a potem dostaniemy metryki Związku Kynologicznego w Polsce. Mamy oddział Gdynia akurat, dzięki którym przyszły, przyszli właściciele będą mogli wyrobić sobie rodowody, żeby jeździć na wystawy. Ponieważ metryka, nie, nie każdy musi wyrobić rodowód, metryka jest po prostu takim potwierdzeniem, że to jest pies rasowy, a jakby ro, rodowód muszą wyrobić osoby, które chcą jeździć na wystawy, a ewentualnie w przyszłości założyć hodowlę. Więc tak to w skrócie wygląda. Potem Wam tak mówię, mniej więcej napiszę. Jak słyszycie, tutaj mamy wesoły samochód, nie dają sobie spokoju, są coraz głośniejsze. No dzisiaj nam wyjątkowo dały popalić, bo już tak od półtorej tygodnia mniej więcej spały ładnie całą noc, a dzisiaj po prostu o czwartej rano, nie wiem co im się stało i zaczęły niesamowicie walczyć z nami i, i piszczeć, szczekać, bawić się, szaleć po całym kojcu. E, więc <laughs> no dzisiaj mamy wesoły dzień, jeszcze do tego praca, dobrze, że tata nam pomógł, to mogliśmy to wszystko ogarnąć jakoś.
No i niestety mówię, właśnie dzisiaj, od dzisiaj zostaliśmy bez pomocy e, dziewczyn, a pomagały nam naprawdę dużo, więc musimy sobie jakoś radzić, ale za to e, czeka je kolejna socjalizacja, bo przyjadą kolejni goście, też z dziećmi e, i też e, będzie tutaj jakby trochę się działo, żeby poznały też różnych, e, różne bodźce nowe. Nie tylko nas, e, dziewczyny, które były przez tydzień, czy e, jakieś tutaj zapachy nasze, ale też jakieś nowe. No zobaczcie, jak one teraz jadą. Zobaczcie, jak ma nagrywam, to one pięknie cicho są. A tak to to szaleństwo po prostu. Jeszcze przed samym wyjściem nam się wykąpały w wodzie, więc <laughs> wyglądają po prostu wyjściowo, totalnie wyjściowo. No. Ale tak to wszystko z nimi jest w porządku. Więc do zobaczenia. No za jakąś tam chwilę, myślę. Witajcie, jesteśmy po przeglądzie miotu. Już przyjechaliśmy do domu. Niestety w samochodzie nie dało się nic nagrywać, bo jeszcze było trochę rzeczy do obgadania. No a szczeniaczki nie dawały nam świętego spokoju, <laughs> bo latały, no szalały w tym kojcu, no piszczały i w ogóle, w ogóle, w ogóle. A teraz co do przeglądu. Przegląd miotu wyszedł bardzo pozytywnie. Trafiliśmy na super panią, która nami się tutaj zajęła i dokonała tego przeglądu. Przegląd wygląda tak, że u samiczek są brane, jest sprawdzane uzębienie, kolor i pigmentacja noska i oczu, jak wyglądają uszy, przepuklina i czy to wszystko jest ok. Więc u suczek tak się sprawdza. U samców oprócz tych rzeczy są sprawdzane jeszcze jajeczka, <laughs> czy są i albo czy już zeszły, czy jeszcze nie zeszły. One jeszcze mogą wędrować, więc to nie jest żaden problem, ale jakby to jest sprawdzane na przeglądzie miotu. Jak widzicie tutaj, właśnie mamy już cały protokół przeglądu miotu. I w, w protokole są, jest, są zapisane wszystkie ważne informacje, między innymi ile jest szczeniaków, Ile, kiedy się urodziły, którego dnia dokonano przeglądu miotu, gdzie, gdzie dokonano przeglądu miotu, bo przegląd miotu dokona, dokonaliśmy w oddziale, jechaliśmy ze szczeniaczkami no, z takich powodów i covidowych, i niecovidowych <laughs> tam do oddziału do Gdyni, ponieważ my należymy do Związku Kynologicznego w Polsce w Gdyni, w oddział Gdynia. No i tutaj pani zawsze opisuje troszeczkę to, jak to wszystko wygląda, więc mamy dokładny opis. Przyszli właściciele szczeniaczków dostaną kopię takiego protokołu przeglądu miotu, żeby wiedzieli wszystko co i jak. No, bardzo nam miło, ponieważ jakby tutaj dostaliśmy bardzo <laughs> pozytywną opinię. Oczywiście tutaj są wymienione wszystkie rzeczy, jak to wyglądał ten, ten przegląd. Mamy też napisane, że szczenięta są znakomicie socjalizowane i odchowane, co nas bardzo cieszy. Panie tutaj były zakochane w szczeniaczkach. Powiedziały, że są super po prostu zbudowane, przybierają na wadze i no, są cudne. Więc bardzo nas to cieszy, ponieważ to jest jakieś tam uhonorowanie naszej ciężkiej pracy, bo to jest dzień w dzień nasza praca i dosyć ciężka i no cieszymy się z tego bardzo. Dodatkowo jeszcze zostało zapisane, że matka szczeniąt w doskonałej kondycji psychicznej i fizycznej. Bardzo często się zdarza tak, że pomimo tego, że szczeniaki na przykład są super odchowane, to suka ma jakieś tam problemy zdrowotne, nie wiem, coś się z nią dzieje, jest za chuda, za gruba, jakoś ma tam złe podejście do szczeniaków czy coś. A nam się udało tak, że i szczeniaki, i Nala są w super formie. Więc bardzo nas to cieszy, że zostało to docenione i że no mogliśmy, no, mogliśmy przejść przegląd miotu bez właściwie żadnych tam poważnych zarzutów. Pani też jakby podkreśliła, że cieszy się, że są na barfie <laughs> i że tutaj przy takiej ilości szczeniaków, <laughs> że widzi nasze poświęcenie, bo no to nie jest łatwe. Codziennie trzeba mięso zmielić, cztery razy dać im jeść i tak dalej, więc no, tro-, troszkę z tym roboty jest, ale robimy to dla zdrowia naszych piesków, więc robimy to z miłością i radością. No, jakby nad, nad tym się nie zastanawiamy i na ten temat nie dyskutujemy. Teraz jeszcze na chwilę pokażę Wam, co u szczeniaczków po przeglądzie. Wszystko jest w porządku, oczywiście wariaty kochane małe. Więc za chwilę będą, będzie trochę um, ujęć z kojca. I myślę, że na dzisiaj to już wystarczy, a będziemy szykować dla Was już kolejne filmiki, ponieważ już mamy fajnych parę rzeczy dalej. No, więc tak, tak to w skrócie wygląda. No i Do zobaczenia w następnym filmiku. Jeśli Wam się podoba, to subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, może macie jakieś pytania co do przeglądu miotu, to chętnie odpowiemy. No i do zobaczenia i za chwilę zobaczycie nasze kochane kuleczki. Pa, pa!
Właśnie dostały obiadek nasze śliczne pieski, nasze maluśki, tak, tak, cześć, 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 wszystkie są. O, czekajcie. O. No już, no już, no już.
Pa, pa! Widzimy się później. Ojejku! O, co to za skok był? Co to za skok był? Pa, pa!